Udrażnianie głowicy w drukarce atramentowej Epson EcoTank L365. Będziemy używać zestawu do udrażniania. Link w opisie, link do zakupu oczywiście w opisie. Zestaw do udrażniania. Zaczniemy, zrobimy wydruk, zobaczymy, jak wygląda stan głowicy. Czyli na komputerze robimy test głowicy, test druku głowicy i zobaczymy, co nam wyjdzie. Z tego, co widzimy, drukarka nie drukuje praktycznie w ogóle. Tylko jakieś ślady. Dobrze, zaczniemy. Dajemy, pokazujemy najszybszy sposób, w jaki możemy to zrobić. Kopiuj. Czekamy, aż głowica wyjedzie. Usłyszeliśmy, że głowica wyjechała. Wyjmujemy kabel zasilania z tyłu. Głowica nam się zwolniła, czyli jest luźna. Kawałek ręcznika składamy. Aha, przepraszam, tutaj w tym wypadku jeszcze musimy zdjąć osłonkę tej głowicy, czyli tutaj mamy jedna śrubka. Najlepiej, żeby nie musieć klapy jeszcze zdejmować, to zjeżdżamy sobie na bok. Tu możemy pochylić śrubokręt. Trzymamy sobie tylko palcem, żeby nam śrubka nie wpadła do drukarki. O, wyjmujemy. Teraz tutaj mamy jeden zaczep, może pokażemy. Tutaj podnosimy go, o, i schodzi nam. Odkładamy. Teraz wjeżdżamy sobie tutaj i tutaj za każdym kartridżem mamy taki też zaczep, żeby po prostu po naciśnięciu jego powinny nam te tusze poschodzić. Czasem trzeba użyć jakiegoś, widzę, że tutaj będziemy musieli rzeczywiście użyć śrubokręta albo nożyka. Możemy to zrobić śrubokrętem. Zobaczymy, może nie będzie potrzebne. Będziemy musieli jednak wziąć nożyka i nożykiem będziemy musieli tutaj po prostu to podhaczać i zdejmować. Czyli naciskamy to i do góry naciskamy I do góry. O, i wychodzą nam wszystkie. I ostatni to samo. O. Dobrze, zaczepy nam zeszły. Teraz składamy ręcznik. Najeżdżamy sobie głowicą na suchy ręcznik. Przygotowujemy strzykawkę, nabieramy płynu, wężyk zakładamy. I tutaj w wypadku tego tu mamy wszystkie kanały są niedrożne, więc po kolei udrażniamy każdy jeden. Jeżeli mamy na przykład niedrożny tylko czarny, nie ma potrzeby udrażniać kolorów. W zależności jak bardzo nam tutaj, tak jak w tym wypadku leciutko fajnie się przepycha, po około pół lub centymetr przepychamy tego płynu. O, troszeczkę powoli. Nie używamy zbytnio dużej siły. Następny kanał, czy tam cela. Przepychamy. I ostatnia drukarka oczywiście wyłączona. I mamy wszystko przepchnięte. Teraz przydałby się jeszcze kawałek jakiegoś ręcznika, żeby troszkę tam osuszyć. Zjeżdżamy ręcznikiem. O, widzimy, że wszystko przelało nam się, ten płyn cały przeszedł. Osuszamy sobie tutaj to miejsce, bo w zależności ile tego płynu się wylało, może być mokro. Zakładamy z powrotem tuszę. Skakują po kolei. To jest następny mamy magenta i ostatni. Musimy tylko uważać, żeby tutaj wężyki nam się zbytnio nie pozawijały. Teraz śrubka.
Plastikowa obejma. Tutaj sobie pamiętamy, że to, co nam tutaj wyskoczyło, to musi wejść. Dociskamy do boku. Wszystko ładnie siadło. Śrubka. Tak jak mówiłem wcześniej, uważamy, żeby śrubka nam nie wpadła do drukarki, bo później będziemy musieli się kłopotać z wydostaniem jej. Delikatnie trzeba to ją przykręcić. Śrubka przykręcona. Włączamy drukarkę, zasilanie. Włączamy. Pamiętamy jeszcze, jak przepychamy wszystkie po kolei dysze, cele, zawsze musi nam zostać płyn w drukarce. Nie pchamy do końca, żeby nie zapowietrzać głowicy. Jak nam braknie, to nabieramy sobie następnie znowu płynu, żeby zawsze płyn był w strzykawce. Poczekamy teraz, aż drukarka się ustawi. Zrobimy czyszczenie głowicy. Trzeba przeczyścić teraz wszystko atramentem i zobaczymy, jaki mamy efekt. Czy uda się to za jednym razem zrobić? W 90 przypadkach wystarczy jedno przepchnięcie i drukarka działa poprawnie. Włączymy teraz czyszczenie głowicy drukującej. Jeszcze drukarka nam się nie ustawiła, musimy poczekać. Teraz drukarka jest gotowa. Możemy wykonać czyszczenie.
Włączyliśmy czyszczenie, drukarka teraz będzie czyściła sobie głowicę. Na końcu zrobimy test druku, zobaczymy, jaki mamy efekt końcowy. Mamy nadzieję, że to już będzie efekt końcowy, że nie będzie potrzeby jeszcze czyścić głowicy.
Drukarka w tej chwili zakończyła czyszczenie głowicy. Zrobimy wydruk. Zobaczymy, jaki mamy efekt tego czyszczenia. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok. No, czyli tutaj mamy mokrą kartkę. Poczekamy jeszcze, bo musimy jeszcze raz puścić, żeby, bo nie widać. Ale już widzimy, że <clears throat> czarny się pojawił, a kolory jeszcze nie, czyli będzie trzeba jeszcze dalej czyścić. Czyli mamy czarny, jak widzimy, kolorów jeszcze brakuje. Czyli nie będziemy <clears throat> od razu czyścić zestawem, tylko jeszcze raz włączymy czyszczenie głowicy drukującej. Zobaczymy, jaki będzie efekt po następnym czyszczeniu. Jeżeli to nie pomoże, musimy procedurę powtórzyć jeszcze raz, czyli rozebrać głowicę i wyczyścić tym razem już tylko te kanały, w których nie mamy, w których nie ma efektu, czyli kolory, bo czarny mamy. Dla porównania, póki drukarka czyści, pokażemy. To był wydruk pierwszy, to mamy wydruk już po pierwszym czyszczeniu, czyli czarny jest już wszystko w porządku. Pozostało nam jeszcze kolory, ale tak jak widzieliśmy, drukarka była bardzo mocno zaschnięta, nie drukowała nic. Głowica, przepraszam, głowica była zaschnięta, drukarka nic nie drukowała.
Dobrze, drukarka skończyła czyszczenie głowicy. Spróbujemy jeszcze raz wydruk. Zobaczymy, czy coś pomogło, jak będzie teraz to wyglądało.
O. I widzimy, że tutaj zaczynają nam się pojawiać kolory. Czyli w tym wypadku ja bym proponował jeszcze nie czyścić tej głowicy, tylko jeszcze raz udrożnić tą głowicę. Nie będziemy już tego pokazywać, bo to już kończy nam się czas. Czyli jeszcze jedno czyszczenie, które powinno doprowadzić do tego, żeby tu ten wydruk był ładny. Jeżeli to nie pomoże, jeszcze raz rozkręcamy, wyjmujemy te tusze, czyścimy zestawem i ponownie próbujemy to udrażniać. Później udrażniamy, czyścimy. No tą procedurę jeszcze raz powtarzamy od nowa. Dziękuję bardzo. Link do zakupu zestawu pod filmem.